Kiedyś się pokusiłem o coś takiego i napisałem na swoim profilu na Facebooku, że z tą całą innowacyjnością to jest w ogóle jakiś zabobon. Proszę mi powiedzieć, bo wszyscy są za innowacyjnością, państwo zapewne też, prawda? Czy ktoś jest przeciwko innowacyjności?
Zależy, jak zdefiniujesz.
O, jeden <laughs> bohater. A czy ktoś może z państwa uważa na przykład, że innowacyjność nie jest niezbędna i jej wspieranie po to, żeby Polska rozwinęła się gospodarczo? Wszyscy się z tym zgadzamy.
Jaką przyjmuję definicję innowacyjności?
Ale to właśnie chciałem zapytać, a co to jest ta innowacyjność? Na przykład dajemy dotacje unijne urzędnikom z urzędów marszałkowskich. Teraz wchodzą te nowe tam transze z nowej perspektywy. Przez siedem lat będziemy wydawać mnóstwo pieniędzy. I teraz ci biedni urzędnicy mają wydać to na innowacyjność, ale jak oni mają to zrobić?
Kopiować wzorce, które już są wykorzystywane.
Ale nie wolno im, bo to jest nieinnowacyjne zgodnie z regułami urzędniczymi.
W tym artykule, który wspominałeś w Gazecie Wyborczej, było wspomniane, że dyrektywa z rządu a propos innowacyjności przyszła taka, że innowacyjne jest coś, co nie było na danym obszarze przez dwa lata nie funkcjonowało wcześniej. Więc na przykład
A skąd ten urzędnik ma to wiedzieć, czy to funkcjonowało, czy nie, jak on nie ma żadnego działu, który zajmuje się właśnie takimi badaniami pod sobą? Co on ma wstukać w Google, czy było, czy nie było i się dowiedzieć? No przecież to jest wszystko komedia. Moim zdaniem cała ta ideologia innowacyjności jest oparta na tak błahych podstawach, że po prostu wystarczy lekko ten balon szpilką nakłuć i nic z tego nie zostaje. Ja uważam, że istota innowacyjności polega na tym, że nie da się jej zdefiniować w momencie, kiedy ona powstaje. W związku z czym nie da się państwowo wydawać środków na innowacyjność. Jeżeli byśmy byli rozsądni, to powinniśmy te wszystkie środki europejskie wrzucić w kredytowanie biznesu. Ale Unia nam na to nie pozwoli. Podobnie jak na przykład nie pozwala nam środków wydawanych na edukację wydawać na zaplecze techniczne w szkołach technicznych. Można tylko na tak zwane miękkie szkolenia, czyli wsparcie branży turystycznej. Ludzie jeżdżą do jakiegoś hotelu, spa i się tam szkolą i to jest wydanie środków na edukację.